Siemano, witajcie, z tej strony Juhas zero, dzisiaj ko ostatni odcinek z lotników. Tak, dzisiaj będzie pożegnanie z naszym Halifaxem. Został jeden powrót do domu. Został powrót do domu, no i... Może pojawi się Warszawa Racing, może pierwsze się pojawią V R-y, ale to zobaczymy później.
W naszym fachu często zostaje się bohaterem narodowym. Niestety pośmiertnie. Po latach walki na zachodzie wszyscy marzyliśmy, aby wrócić do kraju. Ale do diabła nie w taki sposób. Nie po to przedzierałem się we wrześniu do Francji, żeby resztę wojny przekiblować w oflagu. Wiedziałem tylko jedno. Żywcem mnie nie wezmą.
Panowie... Pamięci. Trzymaj się. Czekaj, to ty jesteś na drzewie czy na gałęzi? Czekaj. Zerwij spadochron. Zaraz pobudka ponownie. Na gałąź się zerwała. No to dobra, znajdzie radio we wraku.
Żyję. Połamany, podrapany. Wróciłem.
Dobra, tutaj nasz samolot się rozbił.
Muszę się skontaktować z A K. Nawet nie wiem, gdzie jestem. A, i najważniejsze. Trzeba zniszczyć radar.
To jest...
Nie może dostać się w łapy Niemców.
To jest tył? To tutaj jest wrak przodu. No tak, to jest wrak z przodu, to widać bomby, to tam jest przednia gondolia. No tak, tutaj, tutaj jest...
Nic z tego nie będzie. Ten sprzęt już nie zadziała.
Dobra.
Pozostaje tylko wysadzenie tego wszystkiego w powietrze. Ładunki powinno wystarczyć.
Trochę jednak tego jest. A nie lepiej od razu wysadzić też tę skrzynię, bo... Bo później oni też to mogą wykorzystać przeciwko powstańcom.
Nie mogę iść dalej, dopóki nie wykonam mojego zadania.
Co jest twoim zadaniem?
A teraz w nogi.
Uwaga, bomba wybuchnie! No i znajdziemy radio. My się z A K z powrotem.
Teraz muszę znaleźć radio, ale tak, żeby nie postawić całego niemieckiego batalionu na nogi.
Racja.
Gdzieś tu musi być nadajnik.
Do broni. Tę grę zapisany. Co tu mamy?
No tak, łatwo nie będzie.
Achtung, minen!
Mogę spróbować przejść, ale szanse marne.
Uwaga, miny.
Albo użyję mapy pola minowego.
To jest dobra myśl użyć mapy pola minowego. Wiadomo, że służy, żeby żołnierze mogli, bo jakby nie było. To później przychodzi taki i... Gdzie ja to montowałem te miny, a później wysadzę... A później się wszystko wysadza w powietrze. Znowu zapisana gra.
Achtung, Minen. Um, no w sumie podobnie było w grze szyfrów, ale... Tyle, że tutaj mamy tak, a tutaj się oznaczają, a tak to nie dosta... A tak to miałeś kartkę i się wyświetlała. I pamiętaj se te, te mapy. A no tak to jest łatwiej, bo tam to... Czekaj. Gdzie będzie bezpieczniej? No tędy przejść. Śmierć tutaj. Dobra, tylko tędy. Dobra, nie wysadziłem się przypadkiem w powietrze. Dobra, zapisane. Tuleń siedzi w samochodzie, zaświecił światła i nic nie musi... Ach, trzeba trzymać, nie nacisnąć. Bo jeszcze zobaczy. I wątpię, żeby uwierzył, że jesteśmy Niemcem. Nie wiem. Jestem tylko po prostu zwykłą rybką. Zwykłą, a wielką rybką. Dobra. Nie. Dla pewności. Czekaj. Ten ma takie same uszkodzenia jak ten nasz. To pytanie. Tamten był nasz, czy ten był nasz, w którym lecieliśmy? Pytanie. Nie, nie, już mogę wstać. I teraz biegniemy. Nasypią groch. No, aż huczy.
Raz kozie śmierć.
Łazimy. Wchodzimy do tych okopów niemieckich. Nie musieli tego robić.
Teraz spokojnie, żadnych gwałtownych ruchów. Może uda mi się przemknąć. Cierpliwości. Muszę wyczekać na odpowiednią chwilę.
Ja obstawiam, że oni nawet użyli tych samych... Nie, nie, nie. Prawie nie zobaczył.
Ustawili się, że ni hu hu, mysz nie przejdzie.
Ma rację.
Trzeba poszukać innej drogi. Albo poczekać. Ustawili się, że ni
Achtung, Achtung, ich widerrufe den Alarm.
Uwaga, uwaga! Wszystkie pozycje do bunkru!
Alle Besatzungen an ihre Positionen.
One, one, sześć, sześć, osiem!
Bedienungen der achtundachtziger Geschütze, ihr habt zwei Minuten zur Rückkehr.
Poszli sobie, dobra nasza.
Opa! Stan gry zapisany. Tu plakaty, ale mnie to mało. Użyj tego radia. Jeszcze granaty.
Jeszcze chwilka, chyba coś mam.
Coś jest. Mam go. Mam ich.
Halo, tu Grab jeden. Trzy tyczki na drodze. Sypią grochem, aż huczy. Nie przedrę się. Muszę im je jakoś przemeblować.
Grab jeden, nie masz na to sprzętu.
Ja nie mam wyjścia.
Jeśli dasz radę, to uszkodź zapalniki od pocisków. To jedyny sposób w tej sytuacji.
Uszkodzić zapalniki, zrozumiałem. Znaczy bułka z masłem. Gdzie jest punkt kontaktowy?
Trzy kilometry stąd, samotna stodoła. Jak będziesz w pobliżu, daj światłami sygnał S O S. Po tym cię poznamy.
Grab jeden, zrozumiałem. Bez odbioru.
No to wy... To walimy. Niech się wykończą.
Znowu szperacze. Masz ci los.
No muszą pilnować se porządku. Tym bardziej, że to jest czterdziesty czwarty. Tutaj ter trochę stracili we Francji. No i Włochy skapitulowały. Tędy będzie bezpieczniej. Najpierwsze. Pierwsze działo przeciwlotnicze.
Jest skrzynka zapalników. Teraz muszę rozkręcić i uzbroić jeden z nich.
Chwila mi
Muszę go teraz zakręcić.
Achtung, Achtung, ich widerrufe den Alarm.
Uwaga, uwaga, otrzymali wszystkie załogi na stanowiska.
Alle Besatzungen an ihren Positionen.
Obrazy osiem osiem dział, macie pięć minut na powrót.
Bedienungen der achtundachtziger Geschütze, ihr habt fünf Minuten zur Rückkehr.
Teraz szybko do następnego zapalnika.
Nie zauważy mnie. No to dobra, kolejny. Ale
Drugi zapalnik. Niech się zadławią.
no i kolejny powtórka z szyfru, czyli
Żeby mi to tylko w rękach nie pierdykło.
No masz rację. A później kto rozwali trzecie? To najgorzej, jak oni tego akurat nie wezmą.
Dobra nasza. Została jeszcze jedna tyczka i niech się szkopy udławią.
I się dowiedzą, że my tam kombinowaliśmy, a później... Tędy, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Tłusek. Mam ich, mam to.
No i bomba.
Achtung, Achtung, ich widerrufe den Alarm.
Uwaga, uwaga, obsługę wszystkie załogi na swoje stanowiska. Obrazy osiemdziesiąt osiem.
Alle Besatzungen an ihre Positionen.
Daję, macie dwie minuty na powrót.
Bedienungen der achtundachtziger Geschütze, ihr habt zwei Minuten zur Rückkehr.
Nie, no nie patrz się tu. Dzięki. No i do fury.
Jakby mi go specjalnie podstawili.
Masz karabin, nikt ci nie poskoczy.
Tak! Jedziemy!
Coś tu jest ciekawego? Coś tu widzisz? No sami się, no i sami się wykończyli.
Nogi mi krwi napsułem. Trzeba mi było do komandosów iść. Ale zachciało się latać.
No też się z... W sumie...
Teraz muszę nadać sygnał światłami, bo mnie jeszcze wezmą za szkopa.
W sumie niebieski samochód to się mało dziwny.
Dzień dobry, panowie.
No przeszedł tam ktoś.
Jak ja wam zazdroszczę, chłopaki. Trzymajcie się, bo nasza praca jeszcze nie jest skończona. Dopóki Warszawa walczy.
W nocy z szesnastego na siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku załoga bombowca Halifax J P dwieście dwadzieścia C pod dowództwem Leszka Owsianego dostarczyła pojemniki z zaopatrzeniem dla powstańców warszawskich. Cały ładunek wylądował na placu Napoleona i został przejęty przez walczących Polaków. W czasie przelotu załoga prowadziła regularną wymianę ognia z niemieckimi stanowiskami obrony przeciwlotniczej rozlokowanymi wzdłuż brzegów Wisły i w samej Warszawie. W drodze powrotnej samolot został zaatakowany i uszkodzony przez niemiecki myśliwiec Junkers Ju osiemdziesiąt osiem. Wszyscy członkowie załogi, oprócz Leszka Owsianego i Jana Lyka, ewakuowali się ze spadochronami. Halifax rozbił się na stodole w wiosce Dębina koło Bochni. Załoga z wyjątkiem jednej osoby cudem przeżyła katastrofę.
Włodzimierz Bernhardt bez większych obrażeń wylądował na drzewie, które zamortyzowało upadek. Po skontaktowaniu się z członkiem A K dołączył do oddziału podporucznika Zdzisława Straszyńskiego, pseudonim Meteor. Od pierwszego sierpnia do trzynastego września tysiąc pięćset osiemdziesiąta szósta Eskadra Specjalnego Przeznaczenia wykonała pięćdziesiąt cztery loty, tracąc jedenaście załóg. W czasie trwania Powstania Warszawskiego trzysta sześć alianckich samolotów zrzuciło sto pięćdziesiąt dziewięć ton broni, leków i żywności. Zbyt mało, aby zmienić losy powstania. Wystarczająco, aby udowodnić, że miasto nie jest osamotnione w walce. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego w polskich siłach powietrznych w Wielkiej Brytanii służyło kilkanaście tysięcy osób.
A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia i cześć!